Wąsacz, nieco stremowany widokiem kamer, które tym razem łapały go na żywca i pokazywały całej Polsce, uśmiechnął się i odkroił kawał ociekającego tłuszczem pyzozaura. Tylko nie zjedz wszystkiego, szepnęłam z wściekłym niepokojem. Nie zjadł wszystkiego. Zdenerwowany przewodniczący Stowarzyszenia Kuchnia i Tradycja ledwie przeżuł, przełknął, zbladł, poczerwieniał, chwycił się za gardło, zsiniał, zaczął się dławić, wystawił język i skonał na żywo na oczach tysięcy widzów. Czy tradycyjne potrawy są zdrowe? Czy wege kuchnia może stać się nową kulinarną narodową tradycją? Obiecywaliśmy Państwu emocje i z pewnością nie zabraknie ich w naszym programie. Oglądajcie nas. Do zobaczenia. Katrina Wege zadziałała jak świetnie zaprogramowany telewizyjny automat, który musi zakończyć audycję z promiennym uśmiechem i pożegnać widzów optymistycznym akcentem. Potem spojrzała na leżącego u jej stóp wąsacza z wywróconymi do góry oczami i wywalonym na wierzch językiem. Służbowa telewizyjna mina, mówiąca szczęśliwie kończymy fantastyczny program, zaczęła spływać z jej twarzy, znikać, rozpraszać się. Nie zapomnę odgłosu padającej zemdlonej sznurówki. To nie było pac, ani chlupś, tylko normalne łup. Na trawie leżały dwa bezwładne ciała. Live, czyli na żywo. 45 sekund niesamowitego kina. Bzz, bzz, blum, blum, ping, ping, pling. Grilaska, to jakieś jaja, czy on naprawdę wykitował? Grilaska, oh my god, czy twoja matka otruła tego gościa? Błagam, powiedz, że to nakręciłaś, wrzucaj na fejsa, ASAP. Parzymięcho, kto wymyślił taki obciachowy spoiler? Nikt się nie nabierze, ale siara. Ty, powiedz, że to joke. Tak, kurde. Joke. Właśnie nas aresztowali.